My jesteśmy skromni, ciężko pracujący, my jesteśmy ludźmi, którzy wierzą właśnie, że ta ciężka praca w którymś momencie wynagradza i przychodzi sukces.
Stąd większość z nas pochodzi, tutaj działamy, tutaj się rozwijamy, no i mamy nadzieję, że będzie tak jeszcze przez wiele, wiele lat.
Dostęp do wysoko wykwalifikowanej kadry, bardzo dobre położenie na przecięciu tras S dziewiętnaście, A cztery, dostęp do lotniska.
Rzeszów jest dobrym ośrodkiem budowania biznesu z tego względu, że jest bardzo dobra współpraca między uczelniami.
Symbolem naszego miasta jest pomnik, który bardzo mocno kojarzy się z kobiecością, dlatego nie wyobrażam sobie innego miasta na tworzenie kobiecego biznesu i kobiecej marki, jak właśnie Rzeszów. <laughs>
Zajmujemy się serwisowaniem silników turbowentylatorowych, czyli G-, silników G T F. Lokalizacja E M E Aero w Rzeszowie, w Dolinie Lotniczej, wynika z faktu, że jest to region z ogromnymi tradycjami właśnie w tej branży, w branży lotniczej.
Sylveco to polski producent kosmetyków naturalnych. Pierwsza tego typu firma w naszym regionie, a aktualnie jedna z bardziej rozpoznawalnych w branży kosmetyków naturalnych. Tutaj zaczęła się cała nasza historia. Z małej rodzinnej manufaktury ze Stobiernej pod Rzeszowem rozwinęliśmy się do dużej, rozpoznawalnej firmy.
Grupa FIBRAIN to już blisko dziesięć firm. Sprzedajemy nasze produkty do siedemdziesięciu krajów całego świata. Główna spółka FIBRAIN zajmuje się produkcją rozwiązań światłowodowych do budowy sieci światłowodowych. Są to kompletne rozwiązania, głównie instalowane przez operatorów internetowych. Kilku lat objęliśmy patronatem klub sportowy Stal Rzeszów, głównie poprzez wychowanie dzieci poprzez sport. Stal Rzeszów jest to szeroki projekt, bo nie jest to tylko klub, jest to bardzo mocna akademia.
Firma M L System założona w dwa tysiące siódmym roku w Budziwoju, wtedy jeszcze w podrzeszowskim Budziwoju, dzisiaj już w Rzeszowie, w garażu. W tej chwili duży zakład produkcyjny, dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych. Produkujemy super nowoczesne moduły fotowoltaiczne, wprowadzamy na rynek szyby, które dają prąd, szyby z powłokami kwantowymi. W zakresie B I P V jesteśmy jedną z pięciu największych firm na świecie.
Firma Vis-a-Vis w tym roku kończy dwadzieścia lat. Jest to marka modowa tworzona dla kobiet przez kobiety. Mamy dwanaście sklepów w całej Polsce oraz sklep internetowy. Tworzymy tu na miejscu w Rzeszowie.
W Rzeszowie podoba nam się wiele rzeczy. W Rzeszowie podoba nam się infrastruktura, ponieważ Rzeszów jest dobrze skomunikowany. Deloitte w Rzeszowie powstało jako wewnętrzne centrum wspierające procesy biznesowe w ramach struktury Deloitte w regionie środkowo-wschodnim. Podstawowymi obszarami w zakresie procesów, które podjęło nasze centrum, to jest obszar tradycyjny finansów, natomiast również jest to obszar audytu, zarządzania ryzykiem czy obszar I T.
BorgWarner zajmuje się produkcją komponentów i podzespołów do samochodów osobowych, ciężarowych oraz tak zwany aftermarket. Produkowane przez nas produkty znajdziemy w niemal wszystkich markach samochodów na całym świecie. Jeden z kluczowych powodów, dlaczego nasza fabryka znajduje się w tym miejscu, było to, że znajduje się blisko Międzynarodowego Portu Lotniczego oraz blisko stolicy innowacji miasta Rzeszów.
Asseco buduje systemy informatyczne, które są strategicznymi dla funkcjonowania wielu krajów. Ogromnie jestem dumny z tego, że większość mieszkańców naszego kraju korzysta pośrednio bądź bezpośrednio z naszych rozwiązań. Cieszę się, że, że my, ludzie z Rzeszowa, potrafiliśmy zbudować coś, co dzisiaj jest dostrzegane w różnych krajach.